Aloha widzowie, do Was ryba z kopytem. Dzisiaj lecimy z top dziesięć prezentów do dwustu złotych dla młodego wędkarza. Tak więc siadam na fotel i prezentuję Wam moje propozycje. Tak więc propozycja numer jeden. Każdy młody wędkarz marzy o takim stojaku na swoje wędki karpiowe. Dlatego mam dla Was propozycję. Ten rodpod od Mikado obecnie w sklepie Drapieżnik możecie dostać za sto czterdzieści jeden złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Naprawdę solidna konstrukcja, pomieści trzy wędki. Naprawdę ten rodpod będzie mega wyborem, jeżeli chodzi o tego typu akcesoria. Dlatego to jest moja propozycja numer jeden, a my lecimy z propozycją numer dwa. Propozycja numer dwa, tym razem od marki Delphin. A co? Będą to sygnalizatory brań. Każdy szanujący się karpiarz musi posiadać takie sygnalizatory. Nie ma innej opcji. Dlatego jeżeli taki zestaw młody wędkarz znajdzie pod choinką, w pięknej walizeczce od naprawdę bardzo fajnej firmy, to uwierzcie mi, będzie piał z radości. Cena tego zestawu to sto dziewięćdziesiąt dwa złote dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jak na dwa sygnalizatory z centralką, naprawdę to jest bardzo dobra cena. E, dlatego klikajcie szybko, póki jeszcze jest dostępny. A my lecimy z propozycją numer trzy. Propozycja numer trzy. Nie może jej zabraknąć na tej liście, dlatego prezentuję Wam zestaw przynęt od firmy Rafish. Osobiście używam tych przynęt oraz zanęt i naprawdę dają świetne wyniki na wodach. Nie tylko u mnie, też u Imoda, też oczywiście u Rafisza, czyli u Rafała. Na kanale możecie zobaczyć, jak te przynęty działają na wodzie. Młody wędkarz będzie zachwycony, naprawdę to jest mega wielki zestaw, który naprawdę łącznie chyba jest wart prawie trzy stówki, a w tym momencie macie go za sto pięćdziesiąt pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tylko uwaga, tutaj czas trochę wysyłki jest dłuższy, bo tam trzeba liczyć pięć do dziesięciu dni, bo Rafał teraz ma naprawdę urwanie głowy, jeżeli chodzi o wysyłki wszelkiego rodzaju, dlatego musicie mieć to na uwadze. Ale ten zestaw, jeżeli się znajdzie pod choinką, to naprawdę da to fantastyczne wyniki młodemu wędkarzowi i wtedy złapie zajawkę. A my lecimy dalej z propozycją numer cztery. Na miejscu czwartym wśród moich propozycji znalazł się kołowrotek od firmy Prologic. Obecnie dostępny na sklepie Pleciona za, uwaga, sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. To jest kołowrotek Avenger X D siedem tysięcy F D. To jest naprawdę kawał karpiowego kołowrotka, który będzie naprawdę fantastycznym prezentem dla młodego wędkarza, który jest zajarany karpiarstwem. Uwierzcie mi, ten kołowrotek zrobi świetną robotę na łowisku. A my lecimy dalej z propozycją numer pięć. Zostaw suba, to nic nie kosztuje, a mi pomoże w rozwoju kanału. Teraz jeden z dużych sztosów wśród tych propozycji do dwóch stówek. Ho, ho, ho!
Jedziemy z propozycją numer sześć, która w tym zestawieniu jest chyba największym sztosem, mianowicie fotel federowy od marki Mikado. Fotel dedykowany do Method Feeder, możecie dokupić do niego jeszcze akcesoria, ale to już w późniejszym etapie, ewentualnie możecie podpowiedzieć reszcie rodziny, żeby dokupili. Ten fotel obecnie na sklepie maszbranie kropka p l kosztuje, uwaga, sto dziewięćdziesiąt siedem złotych i pięćdziesiąt dziewięć groszy. Cena rozwala mózg. Naprawdę, jeżeli chcecie zrobić fantastyczny prezent młodemu wędkarzowi, ten fotel będzie idealny, naprawdę idealny. W takiej cenie podejrzewam, że ciężko będzie go znaleźć w sieci. Dlatego śpieszcie się, póki są jeszcze dostępne. Lecimy dalej z propozycją numer siedem. Każdy wędkarz musi gdzieś prezentować swoje zdobycze. Dlatego fantastycznym prezentem będzie kołyska karpiowa, która jest w pełni składana i naprawdę jest fantastyczna, jeżeli chodzi o transport tej kołyski. Ale uwaga, najważniejsze, co w tej kołysce jest, to jej cena. Obecnie na stronie sklepu złów okazję kropka p l jest dostępna za, uwaga, sto siedemdziesiąt osiem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Przeceniona jest z ponad trzystu złotych. Fantastyczny model, który jest w pełni składany, jest super mobilny, jest mega wytrzymały. Naprawdę marka Ultimate zrobiła świetną robotę, konstruując tą kołyskę. Idealny prezent, naprawdę bardzo fajnych pieniądzach dla młodego karpiarza, jak i starego też. Generalnie dla każdego wędkarza. Świetny produkt, świetna cena. Szybko walcie do tego sklepu i klikajcie kup teraz. Lecimy dalej z propozycją numer osiem. Na tym miejscu w moim zestawieniu znalazł się podbierak od firmy Savage Gear, który kupicie na sklepie drapieżnik kropka p l. Obecnie za cenę sto sześćdziesiąt siedem złotych i trzydzieści groszy naprawdę macie świetny, gumowany podbierak w wymiarach pięćdziesiąt pięć na czterdzieści siedem na pięćdziesiąt trzy na teleskopowej, rozkładanej sztycy, która się rozkłada do stu pięćdziesięciu centymetrów. Fantastyczny wybór, jeżeli chodzi o mobilny podbierak dla wędkarza. Naprawdę ten prezent ucieszy niejednego wędkarza, oczywiście, który nie posiada takiego podbieraka. My lecimy dalej z propozycją numer dziewięć. Na dziewiątym miejscu w moim zestawieniu znalazł się worek do ważenia ProLogic Inspire, unoszący się na wodzie. Worek o wymiarach sto dwadzieścia na pięćdziesiąt pięć centymetrów. Ten worek jest must have dla każdego wędkarza. Naprawdę fantastyczny produkt. Uwaga, za sto dziewięćdziesiąt jeden złotych i dwadzieścia groszy, obecnie dostępny na sklepie Miętus. Naprawdę fantastyczna Cena, jeżeli chodzi o worki do ważenia unoszące się na wodzie i to jeszcze z marki Prologic. Dlatego myślę, że warto. A młody wędkarz, który śledzi poczynania youtuberów, na pewno będzie wiedział, o czym mówię. To jest akcesorium, które musi się znaleźć na wyposażeniu każdego wędkarza. Dlatego lecimy dalej z propozycją numer dziesięć. Na tym miejscu znalazł się parasol Mikado z osłoną boczną. Parasol o średnicy trzy metry z osłoną boczną trzysta sześćdziesiąt, która zamyka szczelnie wędkarza, który może wędkować praktycznie w każdych warunkach. Czy na słońcu, czy na deszczu. Nie będzie mu straszna totalnie żadna pogoda. Będzie się czuł komfortowo, doskonale, jak w namiocie. Cena to, uwaga, sto osiemdziesiąt trzy złote. Nie wiem, czy uda Wam się znaleźć taniej. Jeżeli uda Wam się znaleźć taniej, piszcie w komentarzu, bo jestem ciekawy, czy Wam się udało. Generalnie cena jest sztosem, jeżeli chodzi o taki parasol. Naprawdę jest mega wytrzymały, ma bardzo dobre opinie. Osobiście nie używałem nigdy takiego parasola Mikado. Mam parasol z Decathlonu, który nie za bardzo chwalę, ponieważ mi ostatnio przeciekał. Ten parasol jest dostępny w tej cenie na stronie e hooks kropka p l. Oczywiście linki do wszystkich produktów i wszystkich prezentów, które zaprezentowałem w dzisiejszym filmie, znajdziecie w opisie filmu. To było moje top dziesięć prezentów dla wędkarza do dwustu złotych. Mam nadzieję, że te propozycje przypadły Wam do gustu. Jeżeli tak, piszcie w komentarzach. Jestem bardzo ciekawy. Ja ze swojej strony proszę Was, żebyście docenili moją pracę i dali mi łapkę w górę, nacisnęli dzwoneczek, no i ewentualnie przycisk subskrypcji, jeżeli macie na to ochotę. Bardzo Was proszę, komentujcie, jestem ciekawy, jakie są Wasze opinie. I dla mnie to jest też ważne, żeby ten film miał jak największy zasięg, żeby trafił do wszystkich ludzi, żeby wiedzieli, co kupić tym naszym wędkarzom pod choinkę. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Kolejny film to prezenty od trzystu do pięciuset złotych. Eee, ja z Wami się żegnam. Bardzo Wam dziękuję, że byliście. Bardzo dziękuję, że oglądaliście mnie do końca. Widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć!